Żona dzwoni do męża. Kochanie, szef mi właśnie zaproponował wyjazd na tydzień, żeby z nim powędkować. To jest moja szansa na awans, którego oczekiwałam już od dłuższego czasu. Spakuj proszę moje rzeczy na siedem dni, wliczając w to kalosze, wędkę, skrzynkę z przynętami, bo tylko ja ją mam. I proszę nie zapomnij o mojej niebieskiej piżamce. Wyjazd jest już dziś, więc po południu, jak będę tamtędy przejeżdżać, wstąpię po walizkę. Mąż zapakował, co żona prosiła, po czym podał jej walizkę, gdy po nią przyjechała. Gdy żona wróciła, zaczął rozmowę. I jak? Dostałaś awans? Oczywiście. To rozumiem, że był niezły połów? Pewnie. Było jeziorko i strumyczek, więc złowiłam trzy pstrągi, dwa karpie, pięć dorszy, a nawet jednego węgorza. Mam tylko pytanie, czemu nie zapakowałeś mi niebieskiej piżamki, tak jak prosiłam? Zapakowałem. Jest w skrzynce z przynętami.